Witam w kolejnym filmie jak ukręcić muchę i po serii filmów z nadwody chciałbym Wam pokazać coś z imadła, więc wymyśliłem coś takiego, taką muszkę. Chcę Wam pokazać, jak wykonać mokra mucha, która będzie na pewno dobra na klenie i będzie na pewno dobra na pstrągi. Także prosta mucha, nie jest skomplikowana, więc zapraszam Was do obejrzenia, jak wykonać taką muchę. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji kanału, bo to będzie potrzebne przy kolejnych filmach, nic Was nie ominie. No i tak, haczyk jaki tutaj mamy to jest Hikara WL00. To jest taki haczyk. Tutaj numeracja przy tych haczykach jest taka troszkę zawyżona. Ten bardziej haczyk wchodzi na dwunastkę niż na ósemkę. Nić wiodąca Uni Rusty Brown, taki kolor. No i mocujemy nić do trzonka haczyka. Kolejną rzeczą, jaką będziemy musieli zamontować, to jest lametka. I lametka złota, bardzo fajny, intensywny kolor, złoty. To jest takiej firmy lameta, piękny kolor. I co jeszcze jest ważne w tej lamecie, to ona jest naprawdę mocna. Nie strzela, nie urywa się, nie rozciąga się. Naprawdę fajna lametka do wykonania przywijek na tułowiach. I ja tutaj w tym przypadku sobie po kolanku zrobię parę zwojów po to, żeby ta lameta po prostu nam jakieś dawała refleksy w wodzie. I wracam z powrotem do góry. Dobra, i mocuję sobie tą lametę już nicią wiodącą. Nie obcinam, bo to się jeszcze przyda. <clears throat> Tymczasem ogonek. Ogonek to jest pióro koguta grizzly brązowe i tutaj stąd sobie odrywam parę promieni, tak żeby nie było za bogato, ale żeby ten ogon był zaakcentowany w tej muszce. Łapię sobie i odrywam taki pęczek, no taki pęczek tych promyczków. No i tutaj mierzę sobie tak, żeby był zachowany mniej więcej ten stosunek tułowia do ogonka.
1 do 1. O, tutaj obcinam tą część, która jest niepotrzebna, ale zostawiam sobie tu na tułów. <clears throat> No i teraz tak, następna rzecz to już jest pikok. Naturalne piórko z ogona pawia. To nie piórko, tylko promyk z tych długich piór. Dwa takie mi wystarczą. I mocuję je tutaj do haczyka. O, i wracam sobie w stronę oczka. Tak, żeby to wszystko zakryć nicią wiodącą. I teraz od siebie nawijam na trzonek haczyka. Tak starając się tutaj nawijać, żeby to był zwój przy zwoju. O, żeby to fajnie tak wyglądało równo. To wystarczy. Mocujemy to nicią wiodącą. Dobra. Obcinamy tą pozostałą część. Przypominam, nie zapomnijcie o subskrypcji. No i oczywiście zapraszam do komentowania tego filmu, tej muszki, czy może mieliście z takimi muchami do czynienia. No i teraz już tworzymy sobie tą złotą lametą tutaj po tym pikoku segmenty. O, i mocujemy nić. Nie nić, tylko tą lametę do haczyka. Dobra. Obcinamy, bo już jest niepotrzebna. I teraz ja tutaj sobie jeszcze taki wykonam pakunek. To jest materiał taki SLF, bardzo fajny. To jest taki, tu Wam etykietę pokazuję. I to jest taki kolor, jak to napisane? A, Scud and Shrimp. Także to są takie bardziej kolory pod jakiegoś kiełża, ale one mają bardzo fajne tutaj różne włókna różnych kolorów. To jest syntetyk. Widzicie, o tutaj Wam pokażę. Różne kolory tutaj są. Ja sobie tutaj w takiej niewielkiej ilości nakładam ten dubbing na nić wiodącą. O. I mocuję tutaj zaraz, gdzie skończyłem, gdzie się kończy ten pikok, pawia. Tak sobie tutaj grubo nałożę.
Nicią wiodącą tutaj dosyć mocno to mocuję. O, tu jakieś długie sterczą kudły, to trzeba je wyciągnąć i można sobie delikatnie jeszcze tu wyszarpać te pasemka z tego. Będzie to tak bardziej żyła ta mucha, ale nie za dużo, bo one są takie dosyć długie, więc trzeba tu powyciągać, ale jest ok. Dobra. Przymocuję sobie to tutaj mocniej. O, może być. Dobra. I teraz jeszcze kolejną rzeczą, którą tutaj zamontuję, to jest piórko z Jungle Cooka. Żółte oczko, ono się tutaj dzieli na dwie części i to nam będzie ułatwiać to zadanie przymocowania, bo ja je po prostu zamocuję, dzieląc je od góry tak naturalnie, o, w taki sposób, kładąc tu na górę i ono się podzieli na dwa. Widzicie? Łapię paluszkami i mocuję sobie tutaj. O, i jest. I mamy taki tutaj jeszcze element żółty. To przekładam do góry. Się urwało. To trzeba będzie obciąć. Miało być inaczej, ale się urwało. Trochę za mocno pociągnąłem. Dobra. No i teraz tutaj zostanie nam ostatni element. To jest jeżynka, to jest kura, <clears throat> genetyk. Takie piórko brązowe kury. Pozbywam się tutaj części dolnej, bo ona ma troszkę inny kolor. Chciałem, żeby było brązowe, ładne. Odrywam troszkę tych stosin po to, żeby, nie stosin, tylko promieni, żeby przymocować sobie piórko do haczyka i tutaj do tej stosiny nić, tak żeby się trzymało mocno na haczyku. O. Szczypczyki i szczypczykami tak 3 razy wystarczy. Te piórka są dosyć bogate, one mają dosyć tych tutaj promieni dużo, więc nie trzeba nawijać to tak nie wiadomo ile na haczyk.
I tak zwój przy zwoju. O, jeszcze jeden. I łapiemy sobie nicią tak przy oczku. Dobra, z powrotem wracam. Przytrzymuję palcami. Tu mocuję nić wiodącą. I teraz mogę tą część, która mi tu jest niepotrzebna, sobie oderwać. O. Dobra. I mamy muszkę praktycznie gotową. Teraz jeszcze sobie tylko tutaj znowu klejem UV. Posmaruję po <clears throat> nici i główkę sobie tutaj sformuję tą nicią, tak żeby się nie rozwaliło. Wystarczy. Obcinamy. O. I latarką, tak żeby to tutaj nam stwardniało. No i muszka jest gotowa. Tutaj mamy te oczka żółte pod spodem, <clears throat> które nam będą jakiś tam akcent dodawać. Także jak muszka się podoba, jak mieliście może z takimi muchami do czynienia, to zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Może nad wodą, może przy imadle. Tego jeszcze nikt nie wie, także zapraszam w każdym bądź razie na następny film. Wszystkim życzę dużo zdrowia i dziękuję za obejrzenie.